Dzień dobry, wczoraj dojechaliśmy do miejscowości Garden City przy jeziorze Bear Lake, ogromnym jeziorze. I powiem wam tak, wszystkie znaki na niebie mówią nam, że zbliżamy się do pierwszej wizyty z niedźwiedziem. Dlaczego? Jesteśmy nad jeziorem Bear Lake, które nie nazywa się tak bez powodu. Nazywa się tak, ponieważ w okolicy było bardzo dużo niedźwiedzi. I to było w tysiąc osiemset dwunastym roku, ale to nie szkodzi. Dalej są tutaj niedźwiedzie, może nie w takiej ilości. Do tej pory znaleźliśmy na razie barany
Parkurowiec.
i psy pasterskie. Ale jakie psy pasterskie?
No.
Ja wiem, ty jesteś w pracy. Chodź, chcesz się przywitać? Nie? Niedźwiedzi nie było, ale jest dużo znaków z niedźwiedziami. Sklepy w nazwie mają niedźwiedzia, także czuję, że jesteśmy blisko.
Pod jeziora.
Ale jezioro nie jest bez powodu nazwane Bear Lake. Dzisiaj jest cudowny dzień, ponieważ zaczął się o siódmej trzydzieści rano. Było piętnaście stopni Celsjusza i padał deszcz. Chociaż w sumie nie wiem, czy to można nazwać padaniem. Kropił deszcz, tak to nazwijmy. E, poszłam na spacer i wykorzystałam tą temperaturę. Zaparzyłam nam, nam kawkę, e, taką większą ilość na cały dzień. I postanowiliśmy spróbować odtworzyć naszą ulubioną yerbę.
Tak, ale będzie ciężko, już widzę. Będzie ciężko, bo ta yerba jest tak intensywna, bo ta yerba to jest yerba faktycznie. <laughs> Troszeczkę ją rozwodnimy i dodamy najpierw soku pomarańczowego, tak?
Tak. O kurde. Dobra, moja wersja ma miętę, <clears throat> sok pomarańczowy oraz odrobinę miodu.
Ja podszedłem do tego naukowo. Moja wersja ma jeden cup yerby i jedną trzecią cupa soku pomarańczowego. Ja myślę, że twoje będzie słodkie w cholerę. Uuu, coś tam poszło nie tak.
Coś tu poszło nie tak, no. Nie wiem nawet, co mam powiedzieć.
Mm.
No nie wiem, co tu powiedzieć.
No twoje jest, twoje jest zdecydowanie gorsze od mojego.
Moje jest gorsze?
Oczywiście.
Twoje jest gorsze.
Będziemy jeszcze testować. Jak coś z tego wyjdzie, to damy znać.
Mhm, damy znać. Na razie jest mało nadziei.
Na razie nic z tego nie wyszło.
Jemy śniadanko. Dzisiaj e, croissant z szynką, z jajkiem. Tomek ma jeszcze serek. Do tego ogóreczki, korniszonki i kończę moją yerbę. Dodałam tutaj jeszcze <laughs> kropelkę olejku eterycznego peppermint. E, nie polecam, ale skończę, wypiję. A ty? Jak yerba będziesz pił?
Jak będę pił yerbę?
Jak twoja yerba będziesz pił?
No właśnie, napiłbym się tego soku, który zmarnowałem. Na tą yerbę.
Okej, smacznego.
<laughs> Dziękuję.
Ja jeszcze w międzyczasie będę oglądać sukienki, ponieważ lecimy do Polski na wesele. Udało nam się kupić bilety. I najgorsza część, wybrać sukienkę, a właściwie sukienki. Życzcie mi powodzenia.
Zjedliśmy śniadanko, pojechaliśmy do, do centrum tego, tego Garden City. Poszliśmy po prostu połazić i zjedliśmy też lody, a teraz już zajechaliśmy na plażę. Bardzo dużo samochodów zaparkowało na plaży, natomiast my nie będziemy ryzykować, nie będziemy popełniać tego błędu, ponieważ już widzieliśmy dwa pick-upy, które się zakopały. Jeden z nich jest za mną. Także my sobie zaparkowaliśmy tutaj, Tomek podkłada pod koła, bo jesteśmy bardzo w dół i będziemy działać. Zaraz wam powiem, co konkretnie będziemy robić. Jakie plany na dzisiaj?
Yy, pewnie drzemka. No idziemy do wody zobaczyć.
O, do wody?
No zobaczymy, jaka woda jest, co?
No, możemy iść. <laughs> You're so cute. <laughs> Yeah. Gorąco. O,
Orzeźwiająca, ale chłodna.
patrzcie, ile ludzi. Wow. Wow.
No skubany.
Woohoo! Dobrze, że się nacieszyłam chłodem z rana, bo już z powrotem jest ponad trzydzieści stopni, tylko tym razem jesteśmy nad jeziorem, więc w każdej chwili możemy pójść się schłodzić, e, ale nie, nie teraz. Teraz zabieramy się za projekt Brudas. Kim jest tytułowy Brudas? Gdzie jest tą ręku? Tomek. Tomek jest tytułowym Brudasem, stąd w ogóle ta inspiracja na, na nazwę tego. Nie no, tak poważnie mówiąc, to po prostu stwierdziliśmy, że musimy ogarnąć swoje życie, uprościć je trochę i skumulowaliśmy trochę za dużo rzeczy w naszym domu, który jest miniaturowy, jak dobrze wiecie, albo nie wiecie. Ma dziesięć metrów kwadratowych w każdym razie. Nie mamy miejsca. I codziennie rano po wstaniu z łóżka spędzam jakieś piętnaście minut na tym, żeby ogarnąć tutaj i nie mogę tak dłużej żyć, bo zwariuję. Może już zwariowałam. Także mamy zamiar przejść przez wszystko w autobusie, co jest do przejścia i posprzątać. Dobra, y, robimy to tak na spokojnie, bo najgorsze, co jest przy deklaterowaniu, to jest to, że powstaje jeszcze większy bałagan niż był przed samym sprzątaniem. Także Tak, żebym przeżyła ten dzień bez zawału. Ja już wam mówiłam wiele razy, że jeśli ja mam bałagan wokół siebie, i to nie musi być taki, wiecie, bałagan na, na blacie, tylko w szufladach, to ja mam chaos w głowie i ja nie mogę się skupić. I w tym momencie jestem na etapie, kiedy od kilku tygodni wyprowadza mnie to z równowagi. Właśnie tak wygląda nasze życie ostatnio. Za każdym razem, jak się przemieszczamy gdzieś, jesteśmy w drodze, to w naszym łóżku leżą rzeczy, które nie mają swojego miejsca. I później jak parkujemy, to te rzeczy na przykład przechodzą sobie tutaj yy, naprzód na fotel, no bo wiadomo, nie korzystamy wtedy z fotela. Także czas to zmienić.
Wiem, dlatego kupiłem tą płytę. Z tej płyty zrobię półeczkę na laptopa, bo zrobiłem półeczkę na laptopa, ale jest niewygodna, zła do używania, więc chcę taką wysuwaną półeczkę zrobić. To będzie taki jeden z większych projektów, no i milion innych mniejszych. No i najważniejsze zadanie, moje zadanie będzie, muszę posprzątać ten bagażnik pod łóżkiem.
Dobra, a chcesz powiedzieć, co się wydarzyło z naszym wiatrakiem, który tutaj taki biedny leży, smutny?
O. Właśnie jednym z tych projektów będzie naprawienie tego wiatraka, który wstawiamy sobie tam w oknie w kuchni. Jak gotujemy, to żeby wywiewał nam gorące powietrze, a jak jest po prostu gorąco, to żeby wiewał. Tu są trzy komputerowe wiatraczki. Ten wiatraczek zrobiłem custom do naszego okna jeszcze przed wyjazdem. No i ostatnio zapomnieliśmy go wyciągnąć i wypadł nam w czasie jazdy.
Co się stało? I ktoś po nim przejechał.
I ktoś po nim przejechał i te śmigła leżały sobie na boczku, to wszystko jest rozwalone. Tu była siateczka na komary. Będę musiał to naprawić. To są dwa i pół roku naszego gotowania. Tak nieźle.
No dobra, zaczynamy? Od czego zaczynasz?
Ja od drzemki.
Let's do it. Let's do it!
Po drzemce. Ten...
Ciśnienia, żeby zaparkować.
Miejsce. Chciałem się przez sekundę. Mm.
Ustaliliśmy sobie, co mamy do zrobienia. Mamy kilka takich rzeczy do naprawienia, jak jakiś haczyk się zerwał, zepsuł, kilka naszych tych blokad w szufladach magnetycznych się zepsuło, ale ja zacznę sobie od kuchni, bo tutaj jest mi najłatwiej i co mam zamiar zrobić? Pozbyć się rzeczy, które są w nadmiarze. Oraz ostatnio oglądałam filmik, w którym babka powiedziała, że nie wszystkie rzeczy, na przykład takie rzeczy jak... Jak to się nazywa?
Nie wiem.
Jak to, ubijaczka taka do ziemniaków. My tego używamy ile razy?
Yy, parę razy do roku.
Więc to nie musi być w mojej głównej szufladzie z takimi rzeczami. To może być gdzieś...
A mamy jakąś mniej główną szufladę?
Znajdziemy. I to zrobię po prostu przestrzeń w szufladach i przestrzeń w mojej głowie. Dziękuję. Anita Wu.
Ja zacznę od tego wiatraka, bo do większości rzeczy, które ja potrzebuję zrobić, to potrzebuję przestrzeni, a jesteśmy teraz na parkingu...
W głowie?
Nie, przestrzeni i takiej.
Wiem, wiem, żartuję.
A jesteśmy na parkingu, który jest pełny i nie ma tutaj warunków, więc jutro sobie pojedziemy gdzieś indziej, też tu
Tak, bo to na pewno nie jest projekt na jeden dzień.
i tam podziałamy z większymi rzeczami. Więc ja sobie zacznę od wiatraka.
Dobra.
Ja jestem takim brudasem prostolinijnym.
Nie, Tomek nie jest brudasem. Tomek ma w ogóle bardzo mało rzeczy. Ja jestem brudasem.
Nie, ja chcę, mogę skończyć myśl?
Mhm.
Ja mam bałagan zawsze na takim samym poziomie. Ja trochę mam bałagan, ale, ale to takie jest... Ja tak mam. A ty tak, jest super czysto, za chwilę na... i jest bałagan. Za chwilę, da, nie mogę wytrzymać, w głowie mi się już te...
Bo ja kiedyś...
A! Sprzątasz. Paranoja. Thank you.
You are welcome. Nie mamy cukru, testujemy pierwszy raz truskawki bez cukru.
O, z cukrem lepsze, ale takie dobre.
Mm.
Orzeźwiające.
Mm. Mm. Posprzątałam całą kuchnię i mam dość. Przerwy potrzebuję. Jak tobie idzie z wiatrakiem?
No czekam, aż klej się troszkę złapie, bo wziąłem sobie zły klej, który wysycha po dwudziestu czterech godzinach, więc...
Tylko? dwadzieścia cztery.
Więc muszę...
Dobra, wrócimy za dwadzieścia cztery. Jesteśmy już po plaży, posiedzieliśmy chyba z półtorej godziny, nie? Popływaliśmy, poopalaliśmy się i yy, przeparkowaliśmy w miejscu, gdzie mogliśmy sobie na spokojnie rozłożyć grilla i zrobiliśmy pysznie wyglądający obiadek. Mam nadzieję, że tak smakuje, jak wygląda. Szparagi, ziemniaczki y, słodkie i zwykłe, cukinia i łosoś. Smacznego. Do zobaczenia jutro.
Ktoś jedzie przez wodę?
Witamy Was w drugim dniu. Wczoraj zrobiliśmy takie postępy, bym powiedziała, pół na pół. Nasza lista została zrealizowana po części, nawet może nie w połowie. Ja zajęłam się kuchnią, tak jak już Wam mówiłam i pokazywałam. I tyle. Ja resztę dnia spędziłam na pracy przy komputerze, bo miałam wenę, a jak ja mam wenę, to trzeba z tego korzystać. Tomek zrobił trochę więcej niż ja.
Tak, ja zrobiłem półkę, znaczy jeszcze jej nie skończyłem, półkę tutaj na komputer taką pod biurkiem. To nie jest taka potrzebna rzecz, ale myślę, że to będzie bardzo fajnie działać. A dzisiaj mam bardzo ważne rzeczy. Muszę skończyć tą półkę, muszę zmienić lampę, która nam się stopiła od gorąca i od spalin. I muszę naprawić, nie, nie naprawić, muszę coś zrobić z rurą wydechową. Już raz wykapowałem, dzisiaj kupiłem troszkę inną część, ale to zaraz pokażę na zewnątrz i opowiem dokładnie, o co chodzi. I trzecią rzeczą, którą chciałbym zrobić, to jest posprzątać pod bagażnikiem, ale z tym to już nie wiem, czy się wyrobię. To jest w sumie najważniejsza część tego projektu Brudas.
I najbardziej kompleksowa.
Tak, ale no nie wiem, bo jutro już stąd jedziemy, bo nam zabraknie wody. Musimy pojechać po wodę pół godziny w kierunku, którym się udajemy, więc nie będziemy się tu wracać już.
Mm-mm. Także zabieramy się do roboty, trzymajcie za nas kciuki. Dobra, opowiadaj, co tutaj się dzieje. Tu, tu i tu.
Tutaj jest ta nasza lampa, którą muszę dzisiaj wymienić. Lampa, jak widać, się rozpuściła. Stało się to przez to, że jak wyjechaliśmy z Austin, przez dwa dni pierwsze naszej jazdy było bardzo, bardzo gorąco. I jechaliśmy non-stop. I teraz tak, muszę przejść chronologicznie do rury i opowiedzieć, co się <laughs> stało z rurą. Jak byliśmy w Arizonie, jeszcze przed Teksasem, yy, zjeżdżając z jakiejś górki na, kem- na kempingu chyba yy, było na tyle stromy zjazd, że zawadziliśmy rurą wydechową.
Poczekaj, muszę pokazać, co tu biegnie.
Psy się denerwują. Przepraszam, możemy kontynuować.
Tak jak mówiłem, jak byliśmy w Arizonie, spłaszczyliśmy rurę, bo ta rura wystawała pod zderzakiem, gdzieś było nisko, jak zjeżdżaliśmy i ona została spłaszczona. Ja ją próbowałem rozgiąć, ale jest to bardzo gruby metal, więc się nie bardzo dało, więc wymyśliłem, że tak na szybkości, jak byliśmy w Teksasie u Marka, wyciąłem taki kwadrat od spodu tej spłaszczonej rury, żeby ten przepływ spalin był niezakłócony. No i co się stało? Stało się to, że zmieniło to tak aerodynamikę spalin, tak, że kopci nam wszystko tutaj, łącznie z tą lampą, łańcuch, którym jest, który jest przypięty motor, jest cały w sadzy.
Aerodynamikę.
I jak motor był przykryty pokrowcem, to te spaliny dostawały się pod pokrowiec i motor był cały czarny. Nigdy wcześniej nie było takiego problemu, więc domyślam się, że jest to spowodowane tą dziurą, którą wyciąłem od spodu rury i nie wiem, jak te spaliny lecą, od asfaltu się odbijają czy coś. Raz już to tak naprawiłem po majstrowemu, czyli kupiłem kolanko do wentylacji i zmieniłem kierunek wylotu tych spalin na bok. Ale ostatnio jak jechaliśmy tutaj, to wjechaliśmy na taką traskę, chcieliśmy na dziki campground wjechać i było tak ekstremalna trasa, że znowu żeśmy spłaszczyli, łącznie z tym moim wynalazkiem. Więc teraz kupiłem jeszcze lepszą rzecz, kolanko do rynny. <laughs> I to założę na tą naszą spłaszczoną rurę i ono będzie kierować spaliny na bok. Taka jest, taka jest po prostu idea.
Bardzo profesjonalnie.
Ja to zaraz pomaluję na czarno, zrobię tak, żeby wyglądało jak z fabryki. A to jest właśnie ta moja półka na, na komputer. Tutaj będą od spodu dwa wiatraczki, które będą chodzić, bo czasami jak jest tak gorąco, to się bardzo grzeją te komputery nam. I tu jeszcze muszę sobie zrobić takie dwie przegródki. Tako i tako. Pomalować to na czarno oczywiście wszystko, a resztę skończę dopiero jak dojedziemy gdzieś do Walmartu, bo potrzebuję taką płytę sobie kupić, żeby ładnie wyścielić dla laptopa, żeby mu się tutaj nic nie stało, żeby się nie obijał.
Yy, Okej, to będzie szuflada, a nie półka, tak?
To jest szuflada, tak wysuwana.
Okej. I Tomek wczoraj też ponaprawiał tutaj te nasze zamknięcia do szuflad magnetyczne, bo mówiłam wam, że ostatnio były one troszeczkę rozklekotane i po prostu jeździliśmy przez ostatnich kilka czy kilkanaście dni, blokując szuflady w ten sposób. A to jest doniczka, która ma zawisnąć tutaj. Już kiedyś tutaj taką mieliśmy, ale podczas remontu ją rozwaliliśmy niechcący. Moi drodzy, w normalnych okolicznościach przyrody ja bym tutaj skakała razem z Tomkiem i sprzątała wszystko, co się da sprzątać. Wiecie, że ja uwielbiam sprzątać, ale mam naprawdę sporo pracy takiej przy komputerze, więc po prostu siedzę, robię swoje, a sprzątanie na pewno przede mną nie ucieknie. Także dzisiaj jest dosyć produktywny dzień i dla mnie, i dla Tomka, trochę w innych kwestiach, ale działamy. Jest trzecia godzina i jesteśmy głodni. Co? Papier podam.
Tak właśnie wszystko wygląda przy, przez tą rurę.
Włącznie z tobą. Kasza quinoa.
Rukola z solą, oregano oraz cytryną i oliwą z oliwek oczywiście. Mieści. Normalnie to dałabym tutaj jeszcze awokado, ale chyba się nie zmieści. Więc dla mnie jeszcze tylko cytrynka na górę, troszeczkę oleju z oliwek i tyle. Wow, albo nie troszeczkę oleju. Smacznego. Podczas dzisiejszego sprzątania naszego najgorszego elementu w autobusie, czyli pod łóżkiem, zdałam sobie sprawę, że mamy trochę różne wizje, jeśli chodzi o to sprzątanie. Zgadzasz się?
To znaczy?
Ja miałam taką wizję, że chciałam po prostu pozbyć się rzeczy, ponieważ to był tak jakby powód całego chaosu, który panował w domu, a nie jakby zaleczać tylko układając ten bałagan. Wiecie, o co chodzi?
Nie, nie, nie. To, że moja wizja to jest zaleczanie?
Tak.
No a widziałaś, co ja tam zrobiłem?
Nie, widziałam. Szał. Szał pupy. <laughs> W każdym razie skończyliśmy. W sumie wyrzuciliśmy chyba sześć dużych worków śmieci, tak?
Tak, tak. I myślę, że na taką małą przestrzeń jak nasz autobus, zorganizowanie sześciu worków rzeczy do wyrzucenia to jest sporo.
Może nawet więcej, bo tak w sumie co chwilę coś szliśmy wyrzucić do kosza i po prostu wydaje nam się to całkiem dobry efekt końcowy, nie?
Mhm. Tak, ja mam jeszcze jedno pudełko do przebrania z moimi takimi różnymi mechaniczno-elektronicznymi rzeczami zapasowymi. Sam nie wiem, co tam do końca jest. Wniosek jest taki, to muszę sobie zorganizować jakąś baksę na narzędzia, bo mam taką torbę, ale ona mnie denerwuje i mam tam bałagan.
Może masz za dużo rzeczy.
Raczej bym powiedział, że jeśli chodzi o narzędzia, to mam stan- stanowczo za mało mam.
To za mało.
Jak robiłem tą rurę wydechową, to musiałem ją troszeczkę przyciąć, bo mnie chciało to ta, ta rynna <laughs> wejść na, na tą rurę. Więc co zrobiłem? Wywierciłem jakieś czterdzieści dziurek, jedna koło drugiej i odłamywałem po kawałku y, tą rurę, bo...
No i co, da się? Bez piły?
No ale jakby to ktoś zobaczył, jakby ktoś to zobaczył, to się w czoło popukał.
Chcieć to móc.
Ja się pukałem, jak to robiłem.
No.
Znalazłem parę rzeczy, które zastanawiałem się, po co wożę. I na przykład miałem końcówkę do węża, taką do podlewania kwiatków na przykład, nie?
<laughs> Poważnie.
I szczerze, to nie mam pojęcia, jaki miałem zamysł tego. A pewnie jakiś był. Bo większość rzeczy, które znajdowałem i wyrzucałem, bo nie, nie są mi potrzebne, to wiedziałem, po co sobie tam schowałem, że może się przyda do czegoś, okej?
Nie, ja myślę, że kupi...
A to akurat nie wiem, do czego ja to trzymałem. Wyrzuciłem też takie rurki, zrobiłem rurki, a na zewnątrz można, z-, można było zrobić sobie prysznic, ale nie używałem go nigdy. Zrobiłem to na samym, samym początku naszej podróży, bo mi się wydawało, że nie będę lubił yy, myć się w tym malutkim showerze tutaj. A prawda jest taka, że nie chce mi się tamtego rozkładać. Po pierwszym miesiącu, jak to zrobiłem, użyłem może trzy razy i od tamtej pory użyłem.
Oj, bardzo mocne słowa.
Nie, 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 użyłem na pewno, ja pamiętam. I od tamtej pory ani razu nie użyłem.
Tak. A ja powiem wam, że jestem najbardziej zadowolona z faktu, iż pod naszym łóżkiem znajduje się ploter, a pod ploterem znajdowały się nasze naklejki i koperty do wysyłania tych naklejek. Już wam kiedyś mówiliśmy, że prowadziliśmy taki biznes i po prostu robiliśmy naklejki.
Mhm.
Ale od jakiegoś roku nie robimy tego, także wszystko to wyniosłam na dach.
Mhm.
Jeszcze chwilę z nami pojeździ, zobaczymy, co się z tym stanie. W tym miejscu teraz włożyłam nasze plecaki, takie na hike, na rower, mój ciężarek jeden. I bardzo się cieszę, że mamy to teraz pod ręką, bo jak na przykład szliśmy na hike, to trzeba było spod łóżka wyciągać albo gdzieś, także fajnie.
No ja mam ogólnie pod bagażnikiem to mam takich dużo różnych kieszonek porobionych, to w niektórych mam pusto. Mogę sobie coś kupić, powkładać teraz.
Co? <laughs> To, to nie na tym polega. Doniczka została powieszona i przyklejona. Tutaj został zawieszony nowy wieszaczek na naszą miotłę, która wiecznie stała na podłodze i się moczyła. Najważniejsze, szuflada Tomka skończona. Tara. Tutaj są wiatraczki, żeby cały czas laptop się chłodził. Miejsce na klawiaturę, na myszkę, na jakiś notes prawdopodobnie. Jest ona na prowadnicach oczywiście i blokuje się. Sama się nie otworzy. Duma.
Lampa zmieniona, podwyższyłem trzy incze, żeby nie kopciło, ale zrobiłem i tak jeszcze ważniejszą rzecz, żeby nie kopciło już na lampę, czyli rura wydechowa. Aha, muszę coś zaznaczyć. To jest robota majstra. Tego się nie ocenia, to się podziwia.
Dobra, także będziemy kończyć tego vloga. Dajcie nam koniecznie znać, czy może was w jakiś sposób zainspirowaliśmy. Może jakaś szuflada została posprzątana w trakcie tego filmu, albo zostanie posprzątana. Dziękujemy za oglądanko i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.
Do sprzątania. <laughs>
<laughs> Do zobaczenia, papa.
No ale nie, to ja się z tobą nie zgodzę i nawet nie ma co tu dyskutować.
Okej, okej. Tak się w Ameryce wyprowadza konia.
To poczekaj, stop, klatka. Zrobisz przebitki, tak?
Działamy. Wyślijcie nam energię, bo brak jej w tym domu dzisiaj, jak widać.
Jak kuźwa, właśnie mnie pobiłaś.
<laughs> Piątki ci przybiłam, kilka. I need a iPhone. I need a MacBook Pro.
Ah. Ja się tylko boję, że ty wywalisz połowę moich rzeczy.
Jest szansa. To będzie projekt Brudas.
<laughs> No ja nie wiem, kto tu jest większym brudasem. Tutaj mamy pitną wodę. Pierwszy raz nam się chyba zdarzyło, żeby była pitna woda.
Wydaje mi się, że gdzieś tam na Florydzie się zdarzała, ale to dawno, dawno temu.
O, może na Florydzie. Zawsze jest woda non-potable, czyli niepitna, tak?
Nie do picia, nie nadaje się do picia po prostu.
Tak. Zazwyczaj taką nalewamy, dlatego mamy filtr i sobie filtrujemy wodę do picia. A teraz już nie musimy. Także jak będziemy brać shower, <laughs> możemy się napić.
<laughs> Do widzenia.
To jest atrakcja.